Tak coś słabo sobie to ustawiłem. Dobra, jakoś jest. Słuchajcie. Hej, hej, hej. Prawda siatki. Solo. Solóweczka dzisiaj przede mną. Redaktor Lepa pojechał dotlenić Leona do Zakopanego. Niech dotlenia. Witam, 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 witam. Poczekamy sobie na was. Słuchajcie, oczywiście, jako że jestem sam, to też fajnie, jakbyśmy sobie podyskutowali razem na temat powołań, nowe powołania, lista 32 nazwiska trenera Vitala Heynena na nowy sezon reprezentacyjny. Od razu powiem, że Vital Heynen ma absolutnie mandat do wszystkiego, co i do każdej swojej decyzji, także nie jest to próba podważenia jego decyzji, natomiast co tam masz? Nie, to żadne kwity, słuchajcie, żadne kwity. Natomiast fajnie sobie podyskutować i tutaj widzę już Malinowski, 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 Malinowski pojawia się na czacie. Ale zanim Malinowski, to tak mam po kolei sobie wypisałem, no to zróbmy po kolei. Przyjmujący, słuchajcie. Bartosz Bednorz, Tomasz Fornal, Paweł Halaba i to jest na pewno niespodzianka, fajna, miła dla Pawła i też pokazująca, że warto wyjść poza taką strefę komfortu, która istnieje w Plus Lidze, poszukać swojej przyszłości gdzieś indziej, bo można zostać dostrzeżonym. Przecież Paweł Halaba jeszcze rok temu w Budziejowicach czeskich, teraz w Niemczech dostrzeżony, dobra gra i znalazł się w szerokim składzie Paweł Halaba. Michał Kubiak, Bartosz Kwolek, Wilfredo Leon, Piotr Łukasik, Artur Szalpuk i Aleksander Śliwka. To są siatkarze na przyjęciu, z których będzie korzystał w tym sezonie trener Vital Heynen. W zasadzie są wszyscy. Ja na Twitterze powiedziałem, że nie ma Szymurki, bo jak na tak szeroki skład gdzieś mi brakuje przyjmującego Zaksy Kędzierzyn-Koźle, a od nowego sezonu GKS-u Katowice. Natomiast pamiętajmy o jednym. Muszą być wszyscy zawodnicy z Mistrzostw Świata i tutaj też przy atakujących gdzieś oczywiście zadajecie pytania, że słabszy sezon Damiana Szulca, a jest. Pamiętajmy o limitach FIVB i od tego chciałem zacząć. Limit FIVB to sześciu zawodników w każdym turnieju Ligi Narodów. Sześciu, w naszym przypadku, naszej reprezentacji, sześciu zawodników z Mistrzostw Świata. I ten limit musi być utrzymany, jeśli nie chcemy płacić kar. Więc są wszyscy mistrzowie świata. No też chyba no byłoby tak nie powiem nieelegancko, bo też w sporcie nie ma sentymentów, ale byłoby to zaskoczenie, żeby jakby któregoś mistrza świata zabrakło w kadrze trenera Heynena w tym szerokim składzie, bo kto będzie grał, to jest inna sprawa. I na razie ten szeroki skład nam niewiele w ogóle mówi na temat tych ostatecznych decyzji Vitala, ale z tego co wiem, Vital bardzo szybko, bardzo szybko będzie chciał poinformować swój zespół o tym, kto jest blisko, czy też może już poinformował blisko i ten skład będzie ograniczony blisko turnieju kwalifikacyjnego do igrzysk, no bo to jest turniej najważniejszy i każdy z tych chłopaków, którzy są tutaj na tej kartce, marzy o tym, żeby zagrać w tym turnieju, bo tam będzie na pewno najsilniejsza nasza reprezentacja. Bartosz Bednorz, Bartek bardzo przeżył brak w drużynie Mistrzów Świata, co naturalne. Natomiast Bartosz Bednorz, trzeba otwarcie powiedzieć, gra bardzo dobry sezon w Italii, w bardzo mocnej lidze. W niedzielę ostatni mecz półfinału z Perugią, na razie jest 2-2 i Bartosz Bednorz może zagrać w finale Serie A. To byłoby coś pięknego dla tego chłopaka. I Bartek gra równo, oczywiście niektóre elementy na chwilę znikają, inne się pojawiają, natomiast Bartosz Bednorz no, ma mocne kwity, jeśli chodzi o ten sezon, ale też pamiętajmy, że Vital Heynen oprócz formy sezonu też ma swoje priorytety na temat przydatności do zespołu, na temat tego, co on może wyciągnąć od konkretnego zawodnika i tego do końca nie wiemy i czasami wydaje się, że ktoś grał lepiej w sezonie, a ktoś gorzej, a jest ten drugi. Tak było choćby w przypadku Bartosza Kurka, o czym mówiliśmy, że Bartosz w sezonie w zasadzie nie zapracował na reprezentację. A przecież wiemy, co później się wydarzyło. Czyli tak, Bednorz, Fornal, Tomek Fornal był tym 15. zawodnikiem, który przed Mistrzostwami Świata trenował z naszą reprezentacją. Oczywiście Kubiak, oczywiście Kwolek, bo Kwolek też gra równy sezon. I jest Piotr Łukasik. Piotr Łukasik, który też pojeździ sobie na mecze Ligi Narodów, z tego co wiem. Sezon życia, ja tak podczas meczu ostatniego Niko Jastrzębski-Węgiel powiedziałem, że on to tak naprawdę nie wie, czy to jest sen, czy to jest jawa. Wielkie gratulacje dla tego zawodnika. Niesamowita praca. Też Stefan Antiga, który postawił na niego i to procentuje, bo olbrzymi postęp. Też byłem świadkiem rozmowy po meczu w Warszawie. Już nie pamiętam, ktoś podszedł, tylko po co ty takie przyruchy <laughs> robisz, Piotrek? Po co robisz te przyruchy przy przyjęciu? I Piotrek z taką pełną pokorą mówił, no co, no taki jestem, jakbym nie miał tych przyruchów, to już bym dawno grał na takim poziomie i bił się o medale.
Tak, Leon Kubiak, Bednorz, Łukasik najlepsi. Tak, tylko pamiętajmy, że w tej czwórce, bo jak gdzieś to już zawężam, patrzę na koniec tego wszystkiego, gdzieś w tej czwórce będzie Leon i Kubiak, co wydaje mi się, no to jest ta para, do której będzie dążył Vital Heynen i może być jeden ofensywny i jeden defensywny. No i w tym przypadku, nie wiem, po tym sezonie ja bym na ten moment, ale oczywiście trener Vital Heynen będzie wiedział i widział co innego, też będzie patrzył na doświadczenie, ale tak jak się prezentowali, to ja bym za Leonem właśnie Bednorza widział jako trzeciego przyjmującego, a za Kubiakiem na przestrzeni całego sezonu jako tego defensywnego Bartosza Kwolka. Taka czwórka według mnie na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o formę taką ligową. Ale jak będzie, zobaczymy. Dobra, czy coś chcecie odnośnie przyjmujących jeszcze, słuchajcie? No właśnie, Olek Śliwka też mam problem z Olkiem, bo też rzeczywiście troszkę nierówno. Oczywiście jest doświadczony, starszy. On był tym pierwszym defensywnym przyjmującym, który wchodził na Mistrzostwach Świata, więc to też może ważyć później przy tych wyborach. Ale zobaczymy. Szalupa, sezon, tak, o którym nie można nic powiedzieć, bo długo się leczył, sezon nierówny, bez przygotowań i taki szarpany, więc on to się musi wyleczyć, żeby grać i dopiero wtedy można Szalupę oceniać, natomiast no, absolutnie musiał być tutaj. Dobra, kończymy przyjmujący. Jeśli macie jakieś, to mówcie, ale idziemy do ataku. Bartłomiej Bołądź, doczekał się Bartek Bołądź obecności w tym szerokim składzie, co nie oznacza, że jeszcze szansę dostanie. Bartosz Filipiak, i to jest dla mnie mimo wszystko duża niespodzianka, osoba Bartosza Filipiaka. Łukasz Kaczmarek, Dawid Konarski, Bartosz Kurek, Damian Szulc, Maciej Muzaj. Nie ma Mateusza Malinowskiego. Nie ma Mateusza Malinowskiego. Zapytamy trenera Vitala Heynena, tak z ciekawości oczywiście. Dlaczego nie ma Mateusza? Nie będziemy pytać, dlaczego jest akurat tutaj z tej listy ktoś, bo jeśli jest, to znaczy, że na nią zasłużył. To znaczy, że Vital Heynen widzi potencjał. Ja tutaj nie chcę zabierać żadnemu z tych obecnych tutaj zawodników miejsca w reprezentacji. Natomiast rzeczywiście Mateusz Malinowski też ma sezon życia, też grał kapitalnie. Co więcej, nasi koledzy od razu zwrócili uwagę, że nie ma żadnego zawodnika z rewelacji, czyli drużyny z Zawiercia. Ale kto jeszcze mógłby być, tak się zastanawiam. No właśnie. Damian Szulc, słaby sezon, to fakt. Mimo dużej sympatii walorów artystycznych, jeśli chodzi o tworzenie grafik komputerowych. Damian miał słaby sezon, ale tak jak mówię, był na Mistrzostwach Świata, będzie pomocny w limitach i myślę, że sam Damian chce się odbudować, bo wie, że on sam zdaje sobie sprawę, że ten sezon miał słaby i myślę, że będzie chciał się odbudować, a był już u trenera Vitala Heynena, więc to słaby sezon, piszecie nawet tragiczny. No tak, no, pewnie. Nie dzwonić do mnie, nie dzwonić do mnie, nie dzwonić. Gdzie Butryn? No nie, ja uważam, że Butryn to nie jest zawodnik takiego kalibru i ja akurat nie jestem za powołaniem Butryna do kadry. Natomiast szkoda mi Mateusza Malinowskiego, bo po tym niesamowitym sezonie rzeczywiście pewnie takim okraszeniem byłaby nawet obecność w szerokiej kadrze, która też by podbudowała tego zawodnika, ale spokojnie, trener Vital Heynen, zobaczymy kolejny sezon. Vital Heynen, dobrze wiecie, że jak ktoś zasłuży, to na pewno swoją szansę dostanie. Więc Mateusz niech pnie się cały czas, to jest dalej młody, młody zawodnik, może nie junior, może nie bardzo młody, ale zawodnik, który u Vitala Heynena ma szansę jeszcze zagrać, jak będzie się dalej tak wspaniale rozwijał, jak się rozwinął w tym sezonie. Łukasz Kaczmarek też, przyznam, mnie trochę zawodzi teraz w meczach finałowych Łukasz Kaczmarek, ale to też był zawodnik, który już miał przyjemność uczestniczenia w zgrupowaniach, w grze u trenera Vitala Heynena i też się Łukasz Kaczmarek chyba musiał pojawić, bo też nie można przekreślić zawodnika po dwóch słabszych czy trzech słabszych meczach. Więc Łukasz no, ma coś też do udowodnienia, bo Łukasz nie czuł jednak takiego niesmaku i niezadowolenia, że nie był brany pod uwagę nawet w kontekście reprezentacji w tej docelowej w poprzednim sezonie. Bartosza Kurka nie ma, no pamiętajmy właśnie, nie ma Bartosza Kurka na Ligę Narodów i tu już jeden zawodnik z tej czternastki ucieka, jeśli chodzi o limity. Michał Kubiak ma zagrać jeden turniej, to ucieknie drugi zawodnik. Chyba Fabian Drzyzga gra dwa turnieje, zagra w Polsce i zagra według mojej wiedzy w Chinach. Zagra dwa turnieje. Pewnie trochę wolnego dostanie Paweł Zatorski, ci bardziej eksploatowani zawodnicy, a dalej sześciu w każdym musi być sześciu zawodników z Mistrzostw Świata. Nie znam szczegółów, jeśli chodzi o to, kto, gdzie i kiedy pojedzie, dlatego nie będę tutaj was czarował, że wiem. Natomiast na pewno rotacja będzie duża i to pytanie, które pewnie zadamy, jak Czy chce Vital Heynen awansować do finałowego turnieju Ligi Narodów? Bo ten finałowy turniej jest w połowie lipca, a pamiętajmy, że w drugim tygodniu sierpnia kwalifikacje olimpijskie. I też już wiemy, że niektóre reprezentacje, choćby nasi rywale Francuzi, z tego co wiemy, Francuzi nie będą się zabijać o to, żeby zagrać w finałowym turnieju Ligi Narodów. Oni będą chcieli koncentrować się na kwalifikację olimpijską. Na pewno gdzieś podbudowała ich trochę ta wiadomość o braku Bartosza Kurka. Na ten moment braku, oni nie wiedzą, czy zagra, czy nie, bo wszyscy liczymy, że Bartosz zagra. Ale na pewno Francuzi koncentrują się bardzo, aby w Gdańsku powalczyć z nami o awans do Igrzysk Olimpijskich. Dobra, jedziemy ze środkiem. Huber, Kłos, Kochanowski, Nowakowski, Michał Szalacha, słuchajcie, bardzo fajny, perspektywiczny zawodnik z Łuczniczki Bydgoszcz, Andrzej Wrona i Mateusz Bieniek. A swoją drogą chyba ma coś Vital Heynen, ma sentyment do Łuczniczki. Bartosz Filipiak i Michał Szalacha. Michał, który będzie według mojej wiedzy siatkarzem Jastrzębskiego Węgla w przyszłym sezonie. Kogo nie ma? Bo pamiętam, że rok temu dał szansę Jankowi Nowakowskiemu Vital Heynen i Janek troszkę sobie tam pograł na początku sezonu. Teraz nie ma w ogóle w szerokim składzie. Fakt, że Janek był trzecim środkowym w Warszawie przez większą część sezonu. Jest Andrzej Wrona, natomiast też pytanie o zadania konkretnych zawodników. Nie przypuszczam, aby Andrzej Wrona był tutaj brany pod uwagę, jeśli chodzi o Ligę Narodów. To będzie taki doświadczony. Zresztą Andrzej gra świetny sezon, a ta seria półfinałowa z Jastrzębskim naprawdę wyborna, znakomita. W takiej formie to Andrzej swobodnie powinien tutaj nawet włączyć się do walki o taką ścisłą kadrę. Może, no wiem jak było kilka tygodni temu, może teraz Vital Heynen no, też będzie reagował na to, co dzieje się na parkietach i to wszystko jakoś sobie inaczej układał. Natomiast wiem, że Andrzej ma być takim, ma być pod prądem cały czas na wypadek, różny wypadek. Jest Bieniek, jest Nowakowski, wraca Karol Kłos, co też wiedzieliśmy, że wróci. I Norbert Huber, mistrz świata, kolejny mistrz świata juniorów. Nie pisać, nie dzwonić. Tak, nie ma Lemańskiego, który też był w zeszłym roku i nawet dużo grał, był nawet w finałowym turnieju Ligi Narodów. To już są chyba konsekwencje tego, że po prostu ci zawodnicy nie przekonali z różnych względów, nie tylko sportowych, niektórych siatkarzy. Tak, trenera Vitala Heynena.
Tak, nie ma Nowakowskiego i nie ma Lemańskiego. Tych dwóch siatkarzy nie ma. No nie ma, ale są inni. <laughs> Zatem będą kolejni debiutanci, jak choćby właśnie Michał Szalacha. Pamiętajmy, to są 32 nazwiska, 30 do 2 maja musi zgłosić do Ligi Narodów Związek, a następnie ograniczyć ten skład do 25 nazwisk. 25 nazwisk, z których będzie mógł skorzystać Vital Heynen w czasie Ligi Narodów, tak to się odbywa. A dobra wiadomość jest taka, i to też jest taka fajna, że przywitamy naszych reprezentantów. Sezon zainaugurujemy 25 maja w Gliwicach Polska-Niemcy sparring. Kibice będą mogli to obejrzeć, także to będzie takie uroczyste otwarcie sezonu naszych Mistrzostw Świata 25 maja. Dobra. Na temat kadry B, no pamiętajmy, że jeszcze Uniwersjada dochodzi. Uniwersjada, dzisiaj rozmawiałem, trochę będzie z innych nazwisk złożona, ale też niewykluczone, że niektórzy siatkarze z tej listy też na Uniwersjadę pojadą i będzie uzupełniona. Będzie w TV, tak, będzie w TV. Także 25 maja zobaczymy sobie naszych mistrzów świata na antenie. Czy zagra Leon w sparingu 25? No nie może, chociaż z drugiej strony to nie jest oficjalny mecz, ale pewnie nie, no nie o to chodzi. To ma być jednak no, ten pierwszy sparing Vitala tydzień przed inauguracją Ligi Narodów. Także był środek, rozegranie. Fabian Drzyzga, Jan Firlej, słuchajcie, Jan Firlej z Belgii, był drugim rozgrywającym Oniko, pojechał do Belgii, to jest kolejny zawodnik obok Halabki, który pokazuje, że warto gdzieś się ruszyć. Zresztą pamiętajcie historię Michała Kubiaka, który grał w Izraelu, w drugiej lidze włoskiej. Też szukał swojego miejsca, żeby później, no teraz stać się zawodnikiem absolutnie topowym od kilku lat. I to są fajne wybory. Jan Firlej jest w reprezentacji. Czy dostanie szansę debiutu, tego nie wiemy. To jest młody zawodnik, który otrzymuje szansę. Marcin Janusz, Grzegorz Łomacz, Fabian Drzyzga i Marcin Komenda, czyli tak jest Komenda, jest Janusz, tak jak rok temu, no dochodzi tutaj Firlej. Rok temu jeszcze, tak ja mam ten skład, gdzie był tak uzupełniający, jeszcze Łukasz Kozub się łapał do tego szerokiego składu. Tutaj Łukasza Kozuba nie ma, a w to miejsce wskakuje Jan Firlej. No może tak być, że Firlej jako ten piąty zostanie od razu skreślony, tak? Ale tego nie wiemy. Zobaczymy, natomiast no, gdzieś jest i to jest na pewno taka też fajna, miła. Nie ma Michała Kędzierskiego, no nie ma, ale wiemy dobrze, że Vital Heynen jeździ, obserwuje, ogląda, analizuje, więc jeśli nie ma Michała Kędzierskiego, to ma go nie być.
Też na żywo Michała nie widziałem. Zbierał fajne recenzje momentami, bardzo fajne, natomiast nie zdecydował się Vital Heynen na Michała Kędzierskiego. Co jeszcze? Co jeszcze? Libero. I tu spore zmiany, bo rzecz jasna jest Zatorski i jest Damian Wojtaszek, tak jak było rok temu, ale już libero numer 3 i 4 są zmiany, bo tym libero numer 3 w zeszłym roku wobec kontuzji Wojtaszka, no już na początku, tak naprawdę libero numer 2 był Michał Żurek, grał sporo na początku, bardzo wierzył w Michała Żurka Vital Heynen, natomiast no nie powiem, nie będę takich słów, że się zawiódł, no po prostu uznał Vital Heynen, że nie. Jest za to wreszcie, to jest to, o czym z Marcinem Lepą długo rozmawialiśmy z trenerem Vitalem Heynenem, czemu nie ma Kuby Popiwczaka. Jest Kuba Popiwczak, dostanie swoją szansę, będzie w reprezentacji i myślę, że jeśli Paweł Zatorski dostanie trochę odpoczynku, myślę, że też Damian Wojtaszek, który nie jest już najmłodszym zawodnikiem, to Kuba Popiwczak szybko zadebiutuje w naszej reprezentacji. I teraz pytanie, czy niespodzianka, czy nie. Jędrzej Gruszczyński też jest libero numer 4. No i być może też dostanie szansę na debiut w narodowych barwach. To by było coś z ekipy Cuprum Lubin, Jędrzej Gruszczyński. A był rok temu Żurek i był Kacper Piechocki. Tych dwóch siatkarzy nie ma na liście Vitala Heynena. Jest, słuchajcie, zmiana na pozycji i to jest, myślę, ważna zmiana. Zmiana na pozycji kierownika drużyny. Mariusz Szyszko do tej pory był kierownikiem drużyny. Mariusza Szyszko nie ma. Jest z kolei Elżbieta Poznar i ona będzie kierownikiem naszej reprezentacji. No i fajnie, kobieta w składzie Vitala. Także tak, pamiętajmy, 25 nazwisk niedługo. Zobaczymy, które nazwiska zostaną tutaj skreślone. Wielka sprawa dla Łukasika, wielka sprawa dla Halaby, choć będzie to jeszcze większa sprawa, jeśli Halaba, bo to, że Łukasik będzie grał, to jestem przekonany i nawet chyba jest na dwóch turniejach przynajmniej Ligi Narodów. Zobaczymy, czy też ten zastrzyk. Co jeszcze? 20 minut. Muszę uciekać. <laughs> Kobieta kierownikiem to już mi się przypomina. No tak, kobieta kierownik. Jak macie jakieś pytania, to szybko na nie odpowiem. A, Bednorz czy Leon. W niedzielę o 18 na naszej antenie, ten trzeci mecz, piąty mecz. Bednorz czy Leon, ciekawie, ciekawie. Swoją drogą po tym ostatnim myślałem, że Perugia już domknie temat. Natomiast no nie ma formy, nie ma formy. Wilfredo jest troszkę, mówiąc brzydko, zarżnięty. Tak to wygląda, że jednak zupełnie inne metody pracy panowały w Rosji, gdzie było trochę więcej chyba luzu i odpoczynku dla Wilfredo Leona. Tak zresztą pracuje trener Alekno. Natomiast Gdzie wywiad z Damianem? Kurde, nie wiem, czy będzie chciał Damian teraz rozmawiać. Słuchajcie, kończę temat naszej reprezentacji i powołań trenera Vitala Heynena. Wielki finał przed nami. Oniko, niesamowita radość Oniko po zwycięstwie nad Jastrzębskim Węglem. Bardzo mi szkoda było siatkarzy Jastrzębskiego, naprawdę to przeżywali to mocno, a euforia, potężna euforia Oniko. No i starcie z Zaksą Kędzierzyn-Koźle. Zaksa bardziej doświadczona jako zespół. Ciekawy jestem, czy Oniko dalej w tym składzie osłabionym będzie w stanie utrzymać taką jakość, adrenalinę, napięcie. Oni już swój finał trochę wygrali, to fakt. Oni są w dwójce, mają Ligę Mistrzów, mają medal. Otwiera się spora szansa dla Zaksy, ale tutaj tak, Vernon Evans, bardzo dobry mecz. Niko Penczew znowu staje na wysokości zadania. Dobrze grał Brizard w tym trzecim pojedynku w Warszawie. Fajne rywalizacje, czyli Brizard, Toniutti, obaj z reprezentacji Francji. Tutaj mamy Łukasik i Dero, obaj trochę inni, oczywiście Dero lepiej przyjmuje. Łukasik, niesamowita siła ofensywna. Pamiętajmy, że Oniko ma dobry blok i zobaczymy, jak z tym blokiem sobie poradzi Zaksa Kędzierzyn-Koźle. Fajnie by było, gdyby to była taka pięciomeczowa seria na noże. Może być bardzo mocno, bardzo energetycznie. 50, ponad 50, 53 piłki przyjął Piotrek Łukasik. Ja rozmawiałem z nim po tym meczu i ja mówię, czy zdajesz sobie sprawę, że ty przyjąłeś ponad 50 piłek? On mówi, no tak, już w pewnym momencie, słuchajcie, w pewnym momencie myślałem, że wszystko na mnie leci, więc nawet wchodziłem w strefę Niko Penczewa, czy obojętnie, bo już miałem wrażenie, że co leci piłka, to w moją stronę, w moją strefę i już się pchałem wszędzie. W takim transie był Piotrek Łukasik, jeśli chodzi o mecz z Jastrzębskim Węglem. W Polsacie jutro sport, pierwszy mecz wielkiego finału. Tam będzie też nasze studio w Kędzierzynie-Koźlu, także bądźcie z nami. A dzisiaj panie i też mecz o trzecie miejsce, wielki finał. Fajna rywalizacja w Łodzi. To się oglądało. No, naprawdę ja też dużo narzekam na Ligę Siatkówki Kobiet, ale ten finał, atmosfera, poziom, emocje, 5 setów, super. Oby też tutaj jak najdłużej dziewczyny walczyły, bo to się sympatycznie ogląda. Spotkamy się niedługo, myślę wkrótce, sporo innych zadań, piłkarska Liga Mistrzów i taneczne różne rzeczy też, <laughs> ale nie. Lepka będzie ciągnął ze mnie. Także trzymajcie się, bądźcie siatkówką. A Vital Heynen niech robi swoje, a my dyskutujmy, bo to nie chodzi o to, żeby podważać jakieś decyzje Vitala Heynena, tylko żebyśmy sobie rozmawiali o siatkówce, żeby nie było ciszy, żeby ciągle te tematy się przejawiały i tym, żebyśmy zarażali wszystkich innych. Ktoś tu mnie atakuje. Do trzech zwycięstw. Finał do trzech, słuchajcie, u nas tutaj. Także będzie trochę grania.